Hejka, cześć, dzień dobry, przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem, haulem lumpeksowym. Ja wiem, nie chcę tu przedłużać, po prostu przyjechałam do Lublina, e, wzięłam kamerę i tak się przespacerowałam po mieście. Poszłam na Lubartowską trzydzieści dziewięć, tam zawsze najpiękniejsze, e, kupiłam sobie jakieś marynarki, okrycia wierzchnie, fajne kożuchy, zresztą pamiętacie moją skórę Kenzo, do dzisiaj dostaję o nią bardzo dużo pytań. I tak stwierdziłam, a zajdę, może coś fajnego jest i naprawdę się nie zawiodłam. Powiem Wam szczerze, że e, zastanawiałam się, jak ja to wszystko uniosę, dlatego że kupiłam dla mojej przyjaciółki kożuch, kupiłam dla Justyny z L G S przepiękne futro, piękne, naprawdę w ogóle wow. Em, no i co, może po prostu zabiorę Was ze sobą, pokażę, jak to wszystko wyglądało, e, co mierzyłam. Warunki były takie, jakie były, dlatego że słuchajcie, to jest bardzo trudne nagrać na sklepie. Wyobraźcie sobie, że przychodzicie z kamerą i z mikrofonem, e, wchodzicie do sklepu, e, do sklepu, w którym jest bardzo dużo ludzi, wszyscy w ogóle się patrzą. Mało tego, sporo osób, e, zastanawia się, czy na przykład nie chcecie nic ukraść, że jakoś tak, wiecie, tu szmeracie, tu coś włączacie, e, na pewno się patrzą, na pewno wszyscy wchodzą, e, i nie, nie do końca zdają sobie sprawę właśnie z tego, co robicie, więc było to na maksa trudne. I słuchajcie, ja znalazłam sobie w tym lumpeksie no i jakąś tam powiedzmy względnie ściankę, żeby dla Was to wszystko mierzyć, no bo warunki no nie są takie jak tu, że mogę Wam pięknie zaprezentować wszystko, tylko jest ciemno, dużo ludzi. Mało tego, nie mogłam nagrywać z dźwiękiem, dlatego że panie tak dyskutowały między sobą, że po prostu nic byście nie słyszeli, byście się tylko na mnie denerwowali. Zabieram Was ze sobą, podkładam głos i poopowiadam trochę, gdzie byłam. Właśnie, najpierw zanim poszłam na Lubartowską trzydzieści dziewięć, odwiedziłam Lumpeks. On jest chyba na Ruskiej albo na Nadstawnej, niedokładnie już pamiętam, jaka to jest ulica, ale teraz sprawdzę i zostawię Wam w, w opisie pod tym filmem. Wchodzi się po schodkach i ogólnie wtedy się zaczyna. To jest gratka dla prawdziwych rupieciarzy i powiem Wam szczerze, jak pierwszy raz weszłam tam chyba miesiąc temu czy dwa miesiące temu, w ogóle nie mogłam się odnaleźć i trochę napięcie wyszłam. E, zrobiłam teraz drugie podejście, dlatego że ogólnie dział home jest bardzo bogaty i mnóstwo rzeczy macie, oprócz tego, że są vintage i dla mnie takie są najbardziej cenne, ale jednak bardzo dużo rzeczy macie z T K Maxx. Nowe doniczki z, normalnie z T K Maxowymi cenami, w funtach, więc myślę, że po prostu gdzieś tam ten towar przyleciał do nas z Anglii, znaczy no, no bez wątpienia. W funtach są po prostu rzeczy wyceniane, bardzo dużo rzeczy e, typu mm, stroje y, karnawałowe na bal, nowe, pozapakowywane, bardzo dużo zasłon, bardzo dużo obrusów, jakichś poduszek, tego typu rzeczy.
Proszę, ja ostatnio tutaj kupiłam te piękne, piękne ozdoby do domu. E, fajne wazoniki. No i tą zastawę dla Oliego. Także zobaczymy, co tu się dzieje w środku. Zapraszam Was.
Nadstawna trzy. Wchodzicie sobie po schodkach na górę, no i się zaczyna. To jest w ogóle <laughs> trochę raj dla rupieciarzy, takich w cudzysłowie, ale w ogóle dla osób, które lubią dział home w tanich odzieżach. Jest dużo, dużo sklepów w Lublinie, które faktycznie głównie skupiają się na dziale do domu. Czyli macie mnóstwo wazonów, starych zegarów, mnóstwo szklanek, kubków. To jest właśnie tego typu sklep.
No dobrze, czy to widzicie? Właśnie o tym Wam mówię. Zawsze jak tu jestem, yy, że tu jest największy wybór przepięknych skór, proszę bardzo, yy, przepięknych kożuchów. Mnie tu nie było chyba, nie wiem, z pół roku, może więcej, ale ja już mam w tej chwili pięć kożuchów z tyłu odłożonych yy, i chcę sobie zobaczyć i nawet chyba wezmę koleżance jedną marynarkę. Yy, zaraz jej zrobię <laughs> wideo chat, ale są piękne, w ogóle zobaczcie ten. Przecież takie kożuchy teraz macie naprawdę za grube miliony na internecie.
Zobaczcie, jaki ten jest cudny. Naprawdę jest prześliczny. To są wszystko oczywiście naturalne kożuchy. Tam może po, pojedyncze są jakieś e, sztuczne, ale ja jestem zakochana. Naprawdę jestem zakochana i mm, chyba jak będę kręciła z Paulinką, to ją zabiorę tutaj, żeby sobie zobaczyła skórę, bo ona chyba tu nigdy nie była. Oh my god, taka piękna. Taka niebieska. Zaraz będziemy mierzyć. Będzie mega. Są oczywiście większe, są mniejsze, yy, ale zobaczcie, jaka boska ta. Wow. No ta jest czadowa, przymierzę ją. Ta to w ogóle w tej jestem zakochana. <laughs> Nie wiem, czy nie będzie za duża, ale oh my god, po prostu jest cudowna. Ja chyba nie mam w żadnym sklepie tak, że wchodzę i mi się podobają wszystkie kożuchy i wszystkie y, marynarki. Także, moje kochane, tutaj możecie sobie śmiało przyjeżdżać i kupić jedną kurtkę na sezon. Yy, ja właśnie wezmę jeszcze koleżankom. Patrzcie, mówicie, że kochacie mój płaszcz, który kupiłam tutaj, tylko że tutaj wisi praktycznie taki sam. To też jest skóra, prawdziwa skóra. Długi i on kosztuje tutaj sto złotych. To jest prawdziwy skórzany płaszcz, także yy, jest brązowy, czekoladowy. Oczywiście, że będzie mierzonko. Ja w ogóle, ym, koleżanka mnie poprosiła, żebym kupiła jej kożuch, a druga, żebym kupiła jej skórę. I na pewno pokażę, co tutaj y, mamy i będę robiła im za chwilę tą wideo rozmowę obiecaną. Y, natomiast ja w ogóle uwielbiam miękkie skóry, jeżeli to już ma być faktycznie skórzane, to dobrze by było, żeby ta skóra nie była sztywna, żebyście wiedziały, że na przykład nie jest to e, jakaś po przejściach, taka, w której będzie Wam mega niewygodnie. A dlaczego? Dlatego, że e, później możemy po prostu w takich kurtkach nie chodzić, jeżeli one nie będą komfortowe. Wchodzę sobie w marynarki. Marynarki, e, nie jest ich za wiele, ale widzę, że są piękne, ładne, wełniane i naprawdę po piętnaście złotych to Ceny są super. osiemnaście, piętnaście, ale ta mi się akurat tylko podobała. Yy... Na pewno macie dużo takich fajnych, ciekawych marek. Trzeba się przypatrzyć tak naprawdę. Yy, To widać, że jest na maksa coś porządnego. Zaraz zobaczymy, jaki jest skład. Yy, Ale bardzo ładna marynarka. Teraz modny jest sztruks, więc yy, sprawdzę sobie metkę. Nie, w sensie yy, to jest akurat poliester. No, natomiast yy, spójrzcie, jak kocham takie. To są po prostu iście z rodem do Paryża, nic tylko kupować, bukować bilety. No spójrzcie, przecież boska jest ta marynarka, to jest klasyk vintage, w ogóle taki piękny. Nie wiem, czy sobie jej nie wezmę, zaraz zobaczymy, e, jaki jest skład, ale chyba się nie dowiem, bo zobaczcie, co tu się dzieje. To jest prawdziwy old school vintage, ale strasznie mi się podoba. Ja w ogóle wolę takie unikatowe rzeczy niż jakieś e, sieciówki w second handach, wiadomo. No i co my tu mamy jeszcze? Mamy Esprit. Proszę, o Jezu, jak, o, jak piękna! O, ta jest mega. Będziemy mierzyć. O, to też jest coś ciekawego. No trzeba oczywiście wieszaczek po wieszaczku, wiadomo, wszystko przejrzeć, bo jak przyjdziecie i nie będziecie przeglądać wieszaczek po wieszaczku, no to nie do końca to ma sens. To mi się podoba. A ciekawe, jak będzie leżeć, ale sobie zmierzę. Zobaczymy, podoba mi się też właśnie na górze.
Wiecie co, jest za małe, zostawiam dla Was tutaj to piękne futerko. Yy, naprawdę jest bardzo ładne. Typowo Instabari i widać, że jest nowiutkie. Yy, no, ale właśnie yy, dla mnie troszkę yy, za ciasne. Natomiast musimy zmierzyć te moje wszystkie kurtki, które naszykowałam. I ja tutaj czekam na Wasze opinie, co sądzicie. Będę mierzyła taki kożuch teraz. I właśnie to jest najlepsze, że no na przykład ten kożuch to jest M trzydzieści osiem na czterdzieści rozmiar i to jest za dziewięćdziesiąt złotych, więc ee, widać, że one są takie wyselekcjonowane, wiecie, o co mi chodzi, że takie ee, że nie wiszą brzydkie egzemplarze. O, wow, mega! Piękny. Lubię takie vintage rzeczy.
Jestem ciekawa, bo nie chcę wyjść z milionem kożuchów stąd, a tutaj właśnie same są fajne, e, więc ja, <laughs> ja mierzę. Wy mówcie, który powinnam kupić, e, i na końcu filmu zobaczymy, czy <laughs> się zgodziliśmy, czy się spotkaliśmy w tym samym miejscu, bo ja w ogóle tak, poszukuję mega kożucha i mega futerka. Musimy zmierzyć wszystko, co jest możliwe. Y, też bardzo fajne. Naprawdę bardzo fajne. Nie wiem, czy nie za duże. Dajcie mi chwilę, idę do lustra. Naprawdę bardzo ładny kożuszek. Yy, on jest większy, ale ja lubię takie, także mi tam to nie przeszkadza. Natomiast też widać, że jest w super stanie. O, i mój palec z rana. Proszę. I to jest ten, którego szukałam. Ten mój jedyny piękny, co? Ja Wam pokażę oczywiście jeszcze w domu, bo tu mi trudno też yy, są ludzie w sklepie, więc nie chcę nikomu przeszkadzać. Kompletnie mam nieodpowiednią bluzę pod spodem, ale to jako bluzka, słuchajcie, będzie bardzo ładne. Bardzo ładne będzie jako bluzka. Ja to widzę totalnie. Do shortów. Pokażę Wam to w domu. Upiorę to i zobaczycie. Mm. Poduszeczki. Piękny krój. Mocne lata dziewięćdziesiąte. Nawet bym powiedziała trochę osiemdziesiąte. Super. Ale mam tło do mierzenia, no ale nie mam lepszego kadru, bo wszędzie ktoś. E, troszkę chyba duża, ale bardzo ładna, także Wam zostawiam. Typowo Paris. A co to za piękne futerko? Topshop, szóstka. Mm. Czarne chmury właśnie zawisły na tą szóstkę. Nie, to, to ja jestem ósemką. Będzie za małe, więc zostawiam, ale no, ale słodziak. W ogóle słuchajcie, ja nie byłam na męskim dziale. Jak to jest możliwe? Muszę, e, muszę jak najszybciej wylądować na męskim. Przecież na męskim są najlepsze kurtki i kożuchy. Zapomniałam. E, zapomniałam, bo dużo mi się podoba. Ale mierzę tą kurtkę. Piękna, mięciutka, e, czekoladowa.
Uuu. I like. Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Tak. Bardzo mi się to podoba. Tutaj mam, no, ten piękny płaszczyk. Oj, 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 oj. Wiecie co, ten płaszczyk jest za sto złotych, a jest taką petardą, że szok. O, wow. No błagam, dziewczyny. Nawet szczerze, to jest taki w ogóle super patent na biznes, żeby sobie tu przychodzić, kupować najpiękniejsze kożuchy i e, takie płaszcze i je gdzieś nawet na Vinted wystawić na O L X-ie. To jest naprawdę świetna rzecz. Czy wy to widzicie? Bo ja właśnie o tym wam mówiłam. On jest tak konkretny i porządny, że czuję, że jest na dwóch wieszakach, pewnie dlatego, żeby się nie uginały. E, ale te czekoladowe kożuchy z tymi pięknymi kołnierzami to jest... Ja uważam, że jest za duży, choć no nie wiem do końca w sumie. Natomiast jest przepiękny. Uważam, że jest przepiękny. Nie wiem, czy go nie wezmę koleżance. No zobaczymy. Albo po prostu przyjadę z koleżanką tą e, tutaj może w poniedziałek i niech sobie zmierzy. Co bym z nim nie została. No ale powiem wam, że jak coś, to wisi. Dobra, to już jest przedostatnia, przed, przedostatnia rzecz. Piękny, mega ciężki. Eee, mierzymy. Ten to mi się na początku podobał i to był pierwszy, który wpadł mi w oko. Ten jest śliczna laleczka. Śliczna laleczka, powiem wam, że naprawdę bardzo mi się podoba ten. Bardzo, bardzo. Teraz zobaczymy tą kurteczkę. No, powiem wam, że ta skóra jest petardą. Jest petardą po prostu.
Bardzo ładne. Ja mam podobną ogólnie w domu, więc zostawiam dla Was, ale uważam, że y, idealnie się układa i ja lubię też większe rzeczy, więc y, możecie sobie ją zapiąć. Spójrzcie, jak ładnie się układa z tyłu. To są takie y, porządne rzeczy, jakie były kiedyś i one przetrwały, wiecie, przez y, <laughs> czterdzieści pięćdziesiąt lat i cały czas wyglądają dobrze. No i chwila prawdy, czy one się dobrze domyły? Powiedzcie, że tak. Eee, fajne! Bo wiecie, takie były pokreskowane i tak już później myślałam, czy to w ogóle się domyje. Co my tu mamy? Stoneware Japan, tak? To przeczytam? Tak, z Japonii. Fleur de Lune. A chętnie wpiszę, ja lubię wpisywać. A lubicie wpisywać takie rzeczy? Skąd macie takie gadżety? No i słuchajcie, kubek piękny, nawet można na szczoteczki do zębów, słuchajcie, albo na kredki dla Oliwierka do pokoju, albo na pędzle, też może być super. Zresztą amerykanko też będzie bardzo smacznie, albo jakaś kaweczka, no tylko to wiadomo. Wszystkie kubeczki wtedy z innej parafii, no ale to jest akurat słodkie z tymi takimi e, asymetrycznymi kubkami. Ja Wam teraz pokażę, bo później pewnie w podsumowaniu będą same ubrania, e, a to już będzie dawno otworzony przez mojego Lisia, e, ale ostatnio szukał gumki. Oczywiście wiecie, no gumek było trochę, ale jak trzeba, to nie ma żadnej. Coś takiego mu kupiłam. To jest ogólnie z Friendsów, nie wiem, czy ja czegoś takiego nie widziałam kiedyś w Empiku. dwanaście złotych to też nie jest jakoś super tanio jak na lumpeks, no ale to jest nowe, tu jest linijka, zeszyt, długopis, ołówek, yy, temperówka i gumka. Pokażę Wam to już później w podsumowaniu. To jest nic innego jak na karty. E, możemy sobie różne rzeczy tak naprawdę tutaj trzymać i e, za pociągnięciem wyciągnąć, więc bardzo fajne. Na pewno mi się bardzo przyda yy, do torebki, żeby sobie coś takiego wrzucić, nawet żeby paragony jakieś trzymać.
Ja, słuchajcie, kupiłam cztery miski, w tym jedna jest bardzo, bardzo, bardzo e, porysowana i nie wiem, co mam zrobić. Już testowałam przeróżne metody z TikToka i na razie nic nie działa, więc mm, jeżeli macie jakąś metodę, to dajcie znać, dlatego że właśnie pokazuję Wam z bliska, jak bardzo porysowana jest jedna miska. Natomiast reszta jest przepiękna, idealna i to jest Guerlain Stoneware Japan. Przyznajcie, że są piękne te miseczki, idealne na płatki, na śniadanko, na jakąś owsiankę, więc ja jak najbardziej jestem na tak, więc to kosztowało jakieś tam grosze, chyba po pięć złotych, już nie pamiętam. Natomiast kupiłam piękny kubeczek i to jest kubek tylko w jednej sztuce. On też kosztował chyba pięć złotych, pasuje mi do wnętrza, ale może być na przykład na espresso, na americano, może być w ogóle na cappuccino, jeżeli lubicie mieć różne kubki, bo ja wiem, że jest team e, Kochamy zastawy, a ja wiem, że jest też team taki, że a, każdy kubek inny w ogóle to jest cute. Więc yy, spoko, to jest yy, mój kubeczek, który równie dobrze może być na kredki, na przykład dla Oliwiera, albo na pędzle do makijażu, bądź na szczoteczki po prostu w łazience. Więc też myślę, że fajne zastosowanie. No i kupiłam, teraz już przejdźmy do Lubartowskiej, kupiłam beret i ten beret jest naprawdę piękny. E, nie pamiętam, ile kosztował, bo jest tutaj taka cena, ale no nic na niej nie ma, chyba około pięciu złotych. E, no i tutaj mamy jakąś markę Marvila, coś takiego. E, dlaczego mówię, że jest piękny? Dlatego, że jest welurowy i bardzo ładnie się układa. Ja, słuchajcie, lubię berety, więc od razu mogę Wam się zaprezentować w nim. Nie wiem, jak co prawda go uprać, ale chyba normalnie go wrzucę do pralki. E, ja lubię bardzo berety, więc em, na pewno będę w nim chodzić, słuchajcie. Jest, e, jest bardzo ładne i wiecie co? E, dla mnie tego typu mm, nakrycia głowy są na maksa urocze. Ja w ogóle uwielbiam marynarki, uwielbiam koszule do tego, uwielbiam jakieś właśnie płaszcze. No i ta stylizacja się sama robi, ten beret po prostu bardzo ładnie się układa. To nie jest taki zwykły beret, tylko e, welurowy, taki bardziej mięsisty, obszerny, ale tak, tak, słuchajcie. To kupiłam z myślą o wszystkich kartach. Muszę sobie to doczyścić i, e, i Wam wtedy pokażę. To po prostu wyciągamy sobie karty, jakieś dokumenty na drogę i tak dalej. Ym, bardziej z zamysłem, jeżeli chodzi o lato. E, myślę, że coś fajnego nawet może to być jako dodatek do walizki i też to nie jest głupi pomysł, żeby, żeby coś takiego zrobić. Natomiast ja cały czas próbuję się przekonać do tego koloru, czy nie zaszalałam z tym kolorem. Jeżeli zaszalałam, to, to po prostu to oddam mojej koleżanki córce i ona też będzie zachwycona, ale dajcie mi znać, czy mam to zostawiać, czy nie. No i przejdźmy do najważniejszej rzeczy, którą udało mi się kupić w trakcie tych zakupów, bo wszystkie moje koleżanki pokażą Wam swoje kożuchy i futra pewnie gdzieś na internecie, a ja pokażę Wam, co udało mi się kupić. Boskie to. Dobrze. E, mam bluzę z Marsali, tak zastanawiam się, czy powinnam ją zdjąć. To już ubrałam. Dress Born, made in Indonesia. E, dokładnie takie coś. No to spójrzcie, jakie to jest ładne. I to są te teraz najmodniejsze paseczki, czyli coś, co nosiło się kiedyś notabene, ale nosi się również teraz. To jest poprawna marynarka i y, ona ma być w takim właśnie zamyśle trochę takiej stewardesy. No wybaczcie, że mam tą bluzę pod spodem, ale myślę, że doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, jak ona wygląda. Bez tego ja widzę akurat ją do jeansów, widzę ją do shortów, widzę ją do bardzo eleganckich spodni, ale też do eleganckich shortów. Dajcie koniecznie znać, jak Wam to się podoba. Mi niesamowicie podoba się to, w jaki sposób ona jest też zapinana pod szyją, więc jakby Tak. Przejdziemy do konkretów. Jest to futro przepiękne, ciepłe. E, już dzisiaj czuję, że ten zapaszek nie jest tak intensywny, jaki był. E, natomiast dajcie mi znać, e, co sądzicie o tym kroju, dlatego że to jest krój, e, gdyby to był czekoladowy kożuch z takimi przeszyciami skórzanymi, to może bym powiedziała, że jest dziadkowy, ale on jest idealny na mnie. Ten rozmiar jest po prostu e, jak na mnie szyty, a on wcale nie jest duży i też sięgam po Waszą opinię, co o nim sądzicie, bo dla mnie to jest taka, wiecie, taka laleczka. I w ogóle mm, nawet ten beret bym widziała do tego i tak. Piękny. No powiem Wam. I w ramionach jest idealny. No i powiedzcie mi, że oni nie mają tych najpiękniejszych okryć wierzchnich. Marynarka. Trader, rozmiar osiem. Bym powiedziała nawet marynarko płaszcz. To jest tak zwany sto na dziesięć. Ona jest, e, nie jest ogromna, więc jakby dla niektórych love-hate relationship, e, natomiast ja wiem, że potrzebuję też takiej, która nie jest przeogromna i zawsze nie mam do niej wielkich, szerokich spodni, więc e, dajcie, dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się to podoba. Trochę coś a la mój płaszcz Kenzo, dlatego że no mimo wszystko jest to przed kolano, no może nie takie do końca przed kolano, ale e, no pięknie jest skrojona. No i tu wszystko się zgadza, słuchajcie. Tu się zgadza po prostu wszystko. Ona jest taka ładna. Kożuch, który miał być dla mojej przyjaciółki i kupiłam, bo ona pięknie wygląda w takim kolorze. E, jest blondynką i zawsze tak ładnie jej to współgra. No i wysłałam, ona mówi, bierz, cudowny, bierz. I słuchajcie, okazało się, że za mały. A on mi się tak bardzo podoba, że ja sobie go z przyjemnością zostawię. Ona przyszła, mówi, Karola, ja się w tym nie zapnę. Dobra, spoko, ja się zapnę, e, ale no spójrzcie, spójrzcie, jakie to jest ładne. Coś pięknego, co? Czuję się jak taka paryżanka w trakcie zimy, no śliczne to jest. Także ja w tym roku znowu Uradowana, obkupiona i wydaje mi się, że to są takie fajne, godne miejsca polecenia. Pokażę Wam jeszcze się obniżę, ale myślę, że widzicie mnie dobrze. Jest statyw, słuchajcie, jakby nie było ten statyw, ma już parę lat, po prostu ja go raz używam, raz nie, ale wiem, że mówiłyście, że będzie Wam tak wygodnie. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film przypadł Wam do gustu, że to, co dla Was przygotowałam, będzie jakimiś fajnymi polecejkami właśnie na mapie Lublina. No i cóż, dajcie mi znać, gdzie powinnam się wybrać, gdzie macie fajne lumpeksy. Nie wykluczam, że przyjadę wszędzie, gdzie byście tylko chciały, także wycieczki też są mile widziane. No i cóż, miłego dnia Wam życzę, buziaki, pa!